Cześć, z tej strony Jednorożec i dzisiaj Wam opowiem moją historię jazdy konnej. A więc wszystko zaczęło się w takiej wsi obok mnie i tam właśnie zaczęłam, nie pamiętam ile miałam lat, około 9-10 i ta jazda wyglądała na kucyku, na takim czarnym kucyku i jeździłam tam zaledwie pół roku około i później była strasznie długa przerwa. Po czym przeniosłam się do stajni. I mamy na zdjęciu mnie i Klarcie. Jest to Klara i tam właśnie zaczęłam jazdę. I właśnie tam zaczęłam jazdę, gdyż po prostu było mi bliżej. I po prostu tam zaczęłam, miałam tylko zaledwie 3-4 lekcje lonży, a później już maneż, gdyż pamiętałam coś z tego kucyka całego i właśnie tak. Miałam lonżę, miałam maneż. Przeszłam potem do maneżu. Maneż, chyba dobrze to odmieniłam. Tak. I co tam się działo? No jeździłam sobie, na zdjęciu mamy siwego, jestem ja, jesienią. Aha, jazdę rozpoczęłam 13 września 2013 i we wrześniu będzie rok. I po prostu rok w tej stajni, czyli tak około półtorej roku już jest jeszcze, no, z przerwami. I właśnie co chciałam mówić, nie wiem. Ale w każdym bądź razie sobie jeździłam i ogólnie ja mogłam jeździć na dużych koniach, na tym. Lecz za chwilę zobaczycie na zdjęciu Mańka i kucyka Kubę. A więc mamy tutaj Hucuła na pierwszym planie, a później jest z tyłu piękny kucyk Kubuś, którego jesteśmy w trakcie ujeżdżania. Gdyż po prostu nie są przyzwyczajony do siodła i dopiero go ujeżdżamy, więc nie ma u nas stajni, więc jesteśmy w trakcie zajeżdżania. No i ja jeździłam na samym początku, tutaj mamy hucułki piękne i właśnie na nich się na samym początku jeździ, dopóki nie mamy wytresowanego Kubusia. A więc Aszka, piękna, prawda? Jest to księżniczka całej stajni, jest to koń pani, który jest też w szkółce, jest naprawdę ona śliczna. No i mamy też tutaj Geniusa, konia prywatnego, który też jest w szkółce. No i właśnie tak się zaczęła ta moja jazda w tej stajni. Na razie mam kłus, miałam na oklep galop przez przypadek. Miałam również galop cwał na tych hucułkach w terenie. Mówię wam, normalnie były takie jaja. Od lewej Zoja, Kasta, Klara, Ikona, Geniu, Aszka, Quanti i Siwy. Zoi już nie ma, Quanti też już nie ma, i bo oni odeszli, bo mają swoją własną stajnię. No i tak właśnie wyglądają te nasze koniki. Jest jeszcze Cykada, jest jeszcze Abaria i dostaniecie później. A więc tutaj jestem ja jadę sobie na tym moim hucułku. Tak, bardzo fajny hucułek, naprawdę.
Mogę przejść na dużego konia, ale ja po prostu wolę te moje uparte hucułki, bo są one świetne. No, więc tak jak mówiłam, galopu jeszcze takiego, jakiego nie mam zaliczonego, gdyż po prostu miałam tylko przez przypadek, miałam na oklep, oczywiście oklep, na oklep to jest najgorsze, co może być, chociaż jak się tak fajnie do takiego rytmu przyzwyczai, to jest naprawdę bardzo fajnie. No, mam taką fobię, że się boję trzymać koni, w sensie, że na przykład muszę podtrzymać komuś, jak ktoś idzie po kask, a ja muszę mu przytrzymać konia. I ja mam taką fobię, bo pamiętam, że raz mi jakiś koń dęba stanął, jak go trzymałam i nie zmiażdżył mnie, ale po prostu, wiecie, tak stanął i opadł i ja właśnie od tego momentu się boję. A więc z tyłu za mną jest w czerwonej koszulce Kuba i to jest straszny gaduła. Tutaj sobie właśnie jadę kłusem. A więc tak to wygląda sobie. Moja jazda konna. Jak na razie z wyników żadnych nie ma. Chcę tą moją pasję, hobby dalej ciągnąć i dalej. No, a więc myślę, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo chcecie jakieś zdjęcia dotyczące jazdy konnej mojej, no to oczywiście piszcie mi w komentarzach, subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie w górę. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, pa pa!